W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać i opowiedzieć, jaka zmiana zaszła na mojej głowie dziesięć dni po zabiegu przeszczepu włosów. Plan był taki, że będę Wam relacjonował oczywiście na bieżąco te wszystkie etapy e, związane z przeszczepem włosów. Widzieliście moje pierwsze wrażenia po przeszczepie. Jeżeli nie widzieliście, to tu w górnym rogu daję Wam odcinek. Nagrałem też odcinek siedem dni po zabiegu przeszczepu. Też tutaj wrzucę Wam odcinek, jeżeli go jeszcze nie widzieliście. W ogóle zapraszam Was na całą playlistę na moim kanale w zakładce playlisty. Znajdziecie playlistę, która nazywa się Przeszczep włosów. Tam będą dodawane wszystkie odcinki dotyczące właśnie przeszczepu. No i słuchajcie, myślałem, że nagram kolejny odcinek czternaście dni po, było siedem, więc zrobimy czternaście, ale ku mojemu zaskoczeniu ja dostałem dziesiąty dzień, czyli dzisiaj po przeszczepie, informację od kliniki, że dzisiaj już mogę umyć skórę głowy, a właściwie pozbyć się strupków, które były na głowie. I słuchajcie, polega rzecz na tym, że w pewnym momencie te strupki odczepiają się od skóry głowy i one zaczepione są już na włoskach, tak jakby tworzą się takie grzybki, można powiedzieć. Jest włos, w środku jego, tego włosa jest strupek i on odstaje od skóry głowy, natomiast cały czas trzyma się włosa, tak? Oczywiście nie wszystkie, bo tam, gdzie była skóra bardziej, mm, wiecie, krwawiła i tak dalej, bardziej podrażniona, no to te strupki mogą być grubsze i mogą trzymać się bezpośrednio już skóry. Różnie to wygląda. U mnie dość dobrze się te strupki wyczyściły. I generalnie chodzi o to, że nakładacie sobie ten szampon, który otrzymaliście od kliniki. Przynajmniej ja dostałem takie zalecenia od mojej kliniki. Potrzymałem go kilka minut dosłownie, potem nawilżoną ręką, palcami, kolistymi ruchami do przodu, tak posuwistymi, jak było troszeczkę ciężej, no to delikatnie kolistymi, ściągałem te strupki. One finalnie schodziły, oczywiście na początku, wiecie, robiłem to delikatniej trochę, żeby nie podrażnić, bo oczywiście bałem się, że te włosy wyjdą razem z tymi strupkami. Na szczęście nie wyszły. I generalnie jak jest, wiecie, trochę ciężej, no to znowu zwilża się dłoń i znowu takimi ruchami ściąga się te strupki. Myślę, że nie ma co się bać, trzeba dość dociskać, żeby one odeszły. Oczywiście kontrolować, czy nie wychodzą z włosami, ale już uważam, że te włosy są tak mocno osadzane, osadzone w tym momencie, że nie powinno być problemu. No i jak widzicie na mojej głowie, one już Zeszły te strupki. Pokażę Wam teraz zdjęcie, jak one wyglądały jeszcze dzisiaj, jak wyglądało zdjęcie zrobione przed myciem, kiedy były te strupki na głowie jeszcze. Tak to dokładnie wyglądało. Jak widzicie, ich jest sporo. Teraz głowa jest czysta. Tutaj pokażę Wam nagranie, jak wygląda głowa już po myciu. Jeszcze tam delikatne śladki mogły zostać, ale jakby wiecie, no nie chciałem na siłę tego wszystkiego robić. Chciałem, żeby to było delikatniej, żeby nic nie zniszczyć, ale i tak uważam, że jak na ten moment jest bardzo dobrze. Skóra jest oczywiście zaczerwieniona, no nie ma się co dziwić, cały czas się goi, ale według mnie już wygląda to zdecydowanie dużo lepiej. Jeżeli chodzi o odczucia, bardzo sztywne są te włoski, jest taki no typowy jeżyk, ale one się trzymają, widać z bliska, że faktycznie one są mocno osadzone. No jest przede wszystkim ta linia włosów, która dla mnie jest tak ważna. Ta skóra jest jeszcze delikatnie taka martwa i napięta, ale nie ma się co dziwić, dopiero dziesięć dni, a tam było dość dużo nacięć. Jeżeli chodzi o tył głowy, on się też goi, z każdym dniem jest coraz lepiej i też jakby jest jeszcze delikatnie. Tutaj tył głowy już mam całkiem spoko, natomiast tu po bokach jeszcze jest taki delikatnie właśnie mm, mało czuły, ale myślę, że kilka dni i wszystko przejdzie. Także tak to wyglądało. Ja, słuchajcie, przez, e, co jest jeszcze ważne, przez pierwsze siedem dni raz dziennie wykonywałem pielęgnację, czyli nakładałem piankę, mm, spray. Trzymałem około dwadzieścia pięć pół godziny, dwadzieścia pięć minut pół godziny, po czym zmywałem oczywiście mm, kubeczkiem wodą, nie słuchawką prysznicową. Potem na około pięć minut szampon, pianka na całość i też to zmywałem. Po siedmiu, po siódmym dniu, po przesłaniu na prośbę kliniki zdjęcia, dostałem informację, że można już myć dwa razy dziennie. Czyli tą samą czynność powtarzałem rano i wieczorem. No a dziś już y, mogłem swobodnie te strupki zmyć, co mnie bardzo cieszy, bo faktycznie, wiecie, jak już się umyje te strupki, to już macie to poczucie, że nie jesteście w stanie tak łatwo tego uszkodzić, bo póki jeszcze te strupki były, to było takie, wiecie, poczucie, ach, nie będę dotykał, bo jeszcze wyjdzie ten włos z tymi strupkami, ale jak już się trochę potraktowało te włosy mocniej, z trochę większą siłą, no to już mamy tą świadomość, że one siedzą w tej głowie, siedzą w skórze. To też uważam, że jest dość fajny etap, bo już teraz wygląda to bardziej schludnie, bardziej estetycznie. Niestety cały <laughs> czas ten najgorszy etap cały czas przede mną. Ja nie ukrywam, no boję się, znaczy może nie boję się, ale chciałbym uniknąć tego momentu, w którym te włosy wypadną i będą wyrastały te cieniutkie i słabe. No ale tu też będę Was informował na bieżąco. Niestety albo stety jest tak, że no, ten zabieg wymaga cierpliwości i czekania na efekty końcowe.
wymagają od nas sporych nakładów, cierp- nakładów cierpliwości. Generalnie to tyle. Chciałem Wam opowiedzieć o tym, jaki był kolejny ważny krok po, w tej drodze po zabiegu, bo chyba przyznacie, że teraz faktycznie te włosy wyglądają już zupełnie inaczej niż w poprzednich filmach. Gdyby nie ta zaczerwieniona skóra, to już w ogóle byłby sztosik. No i cóż, standardowo ja Was proszę o kciuka w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Piszcie śmiało komentarze, zadawajcie pytania, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości odnośnie zabiegu. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.